Halo, cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Sagi, a to jest gra Planet Zoo. Jako iż dla mnie jest to zupełnie nowa gra, ponieważ kupiłem ją kilka dni temu, a premierę już miała około osiem miesięcy temu, jak sprawdzałem, e, więc pewnie gra już jest ogólnie e, znana. Dla mnie była znana oczywiście, oglądałem dużo gameplay z niej, ale nigdy jakoś e, nie, nie chciało mi się, nie widziałem okazji, żeby jej kupić. E, no, tak wyszło, że akurat ją kupiłem sobie ostatnio. Na razie tylko kupiłem podstawkę, bez dodatków, żeby nauczyć się w ogóle grać na początku na podstawce. E, Jeżeli bardzo mi się ta gra spodoba, to e, kupię sobie te dwa dodatki, które tam wyszły e, i wersję tą do, do Deluxe też chyba sobie rozszerzę, żeby było więcej nowych zwierzątek i w ogóle. E, Więc dobra, no o co chodzi w grze? E, Chyba nie muszę mówić, budujemy sobie zoo, e, tak w stylu Tycoona, a jako iż jestem ogromnym fanem e, starego takiego e, starego symulatora, jakim było Roller Coaster Tycoon i to pierwsza część, którą grałem, jak byłem dosłownie jak ma- małym szkrabem. E, I też roz- byłem zakochany w tej grze, jako iż ta gra daje jeszcze większe możliwości i jest naprawdę niesamowicie rozwinięta i po prostu ją pokochałem, bo jak widzicie, e, jak wejdziemy sobie w tryb franczyzy, e, już sobie jedno zoo zrobiłem. To jest właśnie toto zoo, mam już tam jakiś tam hajsik, zdobyłem sobie kilka tych listków w klimacie umiarkowanym, e, ale tamto zoo było takim, wiecie, takim pierwszym, testowym, do końca jeszcze nie ogarniałem, chociaż wyszło całkiem ładne. E, nie będę wam sobie go pokazywał, nie ma czego tam zbytnio pokazywać, e, ale tak, zajmiemy się nowym zoo w trybie franczyzy e, i jest to, już tam sobie utworzyłem je tak troszeczkę, jak można powiedzieć, na początek, żeby zrobić sobie jako taki plan, jak chcę, żeby to wyglądało na początku. Em, więc wybudujemy sobie dzisiaj, dobra, sobie wejdziemy. Włączyłem w ogóle sobie, wziąłem tryb y, na tam, tam biom tropiki y, i wziąłem sobie na oceanie, czyli y, takie bardziej Australia, nie? Może Australia, może jakieś Filipiny to są bardziej takie wschodnie klimaty. Yy, no ale cóż, zobaczymy, może będzie się super grało. No bardziej w sumie to jest taka Tajlandia chyba niż, bo jak jest y, tropiki, to bardziej Australia tam zbytnio nie pasuje. No ale nieważne. Zacznijmy sobie naszą gierkę. E, tak jak właśnie wam mówiłem, już sobie zacząłem to, to zoo troszeczkę budować. O nie, nie zmieniłem tego, zmiana skali starzenia się. Och, hit. No, no cóż, no dobra, bo sobie zmieniłem, chciałem tam przetestować, jak to w ogóle działa. No ale cóż, yy, niech będzie tak. Yy, jako, jako ostatnio zrobiłem sobie tam swoje w tą poprzednie zoo, to uświadomiłem sobie, że fajnie jakby to się tak nie od razu się buduje przy samym wejściu, bo nie wiem, na przykład ja nie wiem, jak się edytuje to wejście, nie wiem, czy można je usunąć, czy coś. Na razie na tej franczyzie to zbytnio nie miałem pieniążków, e, dlatego wolę nie ryzykować i tego nie niszczyć, żeby potem sobie wbudować jakieś ładniejsze wejście. No dobra, ale tak. E, mam zrobiłem sobie taki mały placyk. E, tutaj chcę sobie zrobić takie dwa małe wybiegi, dokładnie takie, no takie malutkie, e, żeby cokolwiek nam to zarabiało.
A tutaj zrobimy sobie jakieś informacje, jakieś toalety. E, no i tutaj sobie zrobimy już ym, te budynki dla personelu. Więc jak, jak mówię, dla mnie ta gra jest taka dość nowa, nie? E, więc ja tu się jeszcze będę uczył. Jak widzicie, mam poodblokowywane te style, yy, bo już grałem w tym, w tym poprzednim zoo. Ale właśnie, jaki mam plan na to zoo mniej więcej? Yy, chcę tutaj zrobić coś ala, yy, takie coś ala starożytne mury porobić, takie zrobić w takim stylu, takim trochę yy, antycznym. Może nie takim europejskim antycznym, tylko tak bardziej takim aztekowym, nie? Takim trochę jak Ameryka yy, Południowa. Południowa? Boże, że nie wolno. Południowa, dobrze mówię, masakra. <laughs> Ogólnie jest tak gorąco, że to się nie da. Naprawdę jest dramat. Nie da się wytrzymać, nie da się myśleć, ale no cóż, muszę to nagrać. Znaczy nie, nie muszę w sumie, ale bardzo chcę. E, więc wiecie co, ja tu sobie zrobię chyba po prostu timelapsa, jak sobie poukładam te wszystkie budynki, bo nie będzie tu nic takiego e, wspaniałego. Ja tu sobie jeszcze pomyślę, jak to dokładnie chcę zrobić. E, no i się będziemy widzieć, e, słyszeć za chwilkę.
No hejka, witajcie po timelapsie. E, Jak widzicie, już jest praktycznie skończone. Muszę sobie tutaj tylko pododawać jakieś ławeczki, jakieś rośliny i w ogóle. E, całość moim zdaniem wygląda bardzo ładnie, podoba mi się. E, ta brama tutaj, którą zrobiłem, jest okropnie <laughs> zrobiona, jest bardzo krzywa, no ale cóż, e, w To sobie dopracuję kiedy indziej, nie mam zbytnio czasu, żeby to robić tak dokładnie. No ale ma to wyglądać jakoś ok- podobnie do tego, nie? Tu ma być to główne wejście do zoo, tak jakby. E, natomiast chcę to zrobić jeszcze troszeczkę inaczej. E, tutaj będzie jeszcze jakby większy na, jakby na, napis, e, jakby wiecie, Sagi Zoo i tak dalej. E, natomiast wszystko wygląda w ten sposób. Tutaj z tyłu porobiłem te domki dla pracowników, które są takie, wiecie, jeszcze nie, nie edytowane, tylko po prostu takie normalne, surowe, bo jak widzicie, mam tylko cztery tysiące yy, simolonów, <laughs> chciałem powiedzieć, to są kredyty. Yy, cztery tysiące kredytów. Yy, więc no, z hajsem jest lipa, no. Musimy chyba yy, wziąć sobie pożyczkę, ale to w następnym odcinku. Na razie to wygląda w ten sposób. Yy, jeżeli macie jakiekolwiek do mnie yy, pytania albo rady, a w szczególności rady, to piszcie w komentarzach. No i to chyba byłoby wszystko w tym odcinku. W następnym odcinku zrobimy sobie te dwa wybiegi. I na, jeszcze nie wiem, jakie to będą zwierzęta. Zastanowię się nad tym pomiędzy nagraniami. No a na razie dzięki bardzo, że jesteście tutaj, że to obejrzeliście. I zapraszam do subskrypcji i lajkowania. Typowy youtuber. No ale dobra, dzięki wielkie za, za ten czas i elo.